Witajcie smakosze! Jest późna jesień, mamy długie, chłodne i deszczowe wieczory. Często jest niekorzystny biomet, wtedy czujemy się ospali. Więc mam dzisiaj dla Was wszystkich przepis na świetną, pobudzającą nalewkę kawową, która nie tylko podniesie nam ciśnienie, ale też doda energii do działania. Jak większość nalewek, tak i tę robi się w dwóch etapach. W pierwszym będzie potrzebna kawa ziarnista, wanilia, kora cynamonu i goździki. No i oczywiście spirytus. A w drugim etapie cukier i woda. Nalewka jest łatwa w wykonaniu, a warto ją mieć w swoich zasobach na czekający nas zimowy okres. Zatem zapraszam do obejrzenia filmiku, a dokładny przepis znajdziecie w opisie pod filmikiem. Przygotowanie nalewki zaczynam od pokrojenia drobno laski wanilii. Na tę ilość, którą chcę zrobić, potrzebna jest tylko połowa laski. Pokrojoną laskę wanilii wrzucam do słoja. Do słoja wrzucę też goździki i korę cynamonu, ale tę korę najpierw zmiażdżę w moździerzu. Ziarna kawy także będę miażdżyć w moździerzu. Nie należy ich mielić, bo będą zbyt drobne. Wystarczy je tak troszeczkę utłuc. I także wrzucam do słoja.
Kawa i cynamon, wanilia i goździki są już w słoju, więc teraz zalewamy to wszystko spirytusem. I słój zakręcam, zawartość mieszam i odstawiam w ciepłe miejsce na dwa tygodnie. Codziennie będę tym słojem mieszać. Kawa z przyprawami macerowała się w spirytusie przez dwa tygodnie. Dzisiaj trzeba do tego ugotować syrop. Do garnuszka wrzucam cukier i wlewam wodę. Cukier się rozpuści, ale trzeba ten syrop przygotować, więc stawiam go na palnik. Syrop z cukru i wody się zagotował. Teraz wyłączam grzanie, zdejmuję z palnika i zostawiam, aby wystygł. Syrop ostygł, jest już zupełnie zimny, więc teraz syrop dolewam do naszego nastawu alkoholowego. Słój zakręcam, wszystko dobrze wymieszam i zostawiam na kolejne dwa tygodnie. Po kolejnych czternastu dniach można już nalewkę odcedzić. Lejek wyłożyłam gazą i teraz przelewam zawartość jednego słoja do drugiego. I czekam, aby wszystko ładnie ociekło.
Kawa już ociekła. Przekładam na drugi słoik. Nie wyrzucam tych ziaren kawy. Rozłożę je na papierze do pieczenia i wysuszę przy kaloryferze, a później zmielę. Ta kawa zrobiona z tych ziaren będzie przepyszna. A teraz rozleję nalewkę do butelek. W słoiku zostało mi trochę nalewki, zaraz ją posmakuję. Tę nalewkę teraz zakręcam i można ją konsumować od razu, ale lepsza będzie, gdy postoi na przykład dwa miesiące. Niedługo święta, Sylwester i karnawał, więc okazji do degustowania tej nalewki będzie sporo. Mm. Petarda. Kawowy smak podkreślony wanilią, goździkami i cynamonem. Mm. Ekstra. Lekko słodka, w sam raz. Coś mi się zdaje, że trzeba będzie co jakiś czas nastawić kolejną nalewkę, bo tej na dłużej nie starczy. Polecam wszystkim smakoszom zrobienie tej kawowej, przepysznej nalewki i wszystkim życzę dużo zdrowia i świetnego samopoczucia.